Mam tu do zrobienia takie parapety i zastanawiałem się, czy kupić płytki, panel lub jakieś nakładki, ale ponieważ mam tutaj trochę O S B w tym pomieszczeniu, to czy da radę zrobić również parapet z płyty O S B? Sprawdźmy.
Po pierwsze wymiary. Sprawdziłem kątownikiem od okna i od strony ściany te kąty są lekko rozwarte.
Dotnę na tą szerokość, gdzie jest kąt rozwarty. sześćdziesiąt siedem i pół na dwadzieścia siedem.
Tak żeby parapet wystawał z dwa centymetry. Zaznaczam długość, przycinam zagłębiarką szyną prowadzącą. Z jednej strony zukosowałem, jest to ta część frontowa. Dzięki tarczy Bosch Expert do laminatów cięcia wychodzą równiutkie i bez strzępień. Jeszcze cięcie na dwadzieścia siedem centymetrów szerokości. Płyta nie wejdzie, jest docięta na ten wymiar, gdzie było szerzej. Tutaj bardziej ucieka kąt z lewej strony, dlatego muszę ściąć nieco pod skosem. Zaznaczyłem tak na oko niecałe pół centymetra różnicy, ściąłem na krawędzi. Z drugiej strony również lekko zukosowałem, w razie co przed cięciem można jeszcze sprawdzić miarką wymiar przy oknie i przy ścianie. Płyta weszła z lekkim luzem, tu z lewej widać, że ościeże jest w łuku, ale to nic nie zrobię, zresztą takie docinanie na wcisk to też nie do końca, bo drewno pracuje, rozszerza się i kurczy. Odcięty kawałek z ukosowania powinien pasować na wykończenie od frontu, jeśli nie, to trzeba sobie dociąć nowy. Nałożyłem klej do drewna, połączyłem elementy, skleiłem taśmą do czasu wyschnięcia. Przy drugim parapecie te kąty były jeszcze bardziej rozwarte. Po przycięciu na tą większą szerokość z drugiej strony od okna zaznaczyłem miarką mniejszy wymiar. Aby dobrze dociąć, trzeba też zobaczyć, z której strony na przykład ten kąt jest mniejszy lub większy. Dociąłem, pasuje idealnie, no tylko żeby zostawić lekki luz po dwa milimetry z każdej strony, ewentualnie podkuć i schować, żeby nie było na sztywno. Skleiłem narożnik, tu akurat nie używam klejów montażowych, Wikol mocno złapie drewno z drewnem, jest rzadki, także łączenie będzie na styk, a po wyschnięciu bezbarwny. Na drugi dzień szlifuję szlifierką mimośrodową, jest to osiemnastowoltowy Gex, którym wyszlifowałem już kilkadziesiąt metrów i po komentarzach na Allegro widać, że nie tylko mi się nią dobrze pracuje, a w połączeniu z odkurzaczem Gaz czterysta zapewnia niemal bezpyłowe szlifowanie. Mały, ale wariat. Tutaj chodzi mi przede wszystkim o to, żeby pozbyć się drzazg i zmatowić płytę. Powierzchnia O S B nie jest gładka i nie będzie, natomiast większe dziurki niedoskonałości można zakitować gotową pastą do drewna, ewentualnie zrobić z mieszanki trocin z wikolem. Poszpachlowałem szczeliny, niedociągnięcia i po wyschnięciu ponownie wyszlifowałem. Parapety odpyliłem i polakieruję dwukrotnie lakierem bezbarwnym. Altax ma taki fajny, szybko schnący lakier wodny, nietoksyczny. Po dwukrotnym lakierowaniu O S B nabiera ładnego błysku. Po wyschnięciu nakładam klej montażowy, ja używam Tirexa, jest to gęsty klej, który można powiedzieć łapie jak gwóźdź. I wsuwam powoli parapet nieco wyżej i dociskam. Pozostałe identycznie. Weszły bez problemów, no i po wykończeniu tapetą ładnie się prezentują. Przydałoby się położyć też jakiś silikon, no co ważne, to pasują tutaj do wnętrza. Cześć!